Powiedziano mi, żeby nigdy nie mówić Krwawa Maria przed lustrem. Właśnie dowiedziałem się przerażającego powodu dlaczego. Wszyscy znają tę zabawę. Stań w ciemnej łazience, zapal świecę, powiedz jej imię trzy razy, gapiąc się na swoje odbicie. Krwawa Maria, Krwawa Maria, Krwawa Maria. Jako dziecko bałem się nawet myślenia o tym, żeby to zrobić. Moja starsza kuzynka powiedziała mi na nocowaniu, kiedy miałem siedem lat, że dziewczyna w jej szkole próbowała tego, a jej twarz się stopiła. Uwierzyłem jej całkowicie. Przez lata nie patrzyłem nawet na lustra przy przyćmionym świetle. Jeśli musiałem skorzystać z łazienki w nocy, trzymałem oczy na podłodze, załatwiałem się i wychodziłem bez spojrzenia w górę. Moi rodzice myśleli, że byłem dramatyczny. Nie mieli pojęcia, że byłem naprawdę przekonany, że powiedzenie tych słów przywołałoby coś prawdziwego, coś, co by mnie skrzywdziło. Mam teraz trzydzieści dwa lata i nadal nie mogę się otrząsnąć z tego dziecięcego przerażenia. Nawet pisanie jej imienia sprawia, że ciarki przechodzą mi po skórze. Ale to, co się stało trzy dni temu, udowodniło, że każdy strach, jaki miałem jako dziecko, był uzasadniony. Po prostu nie rozumiałem, jak to faktycznie działa. Nikt z nas nie rozumiał. Myśleliśmy, że chodzi o jej przywołanie. Byliśmy w błędzie. To dużo gorsze niż to. Moja najlepsza przyjaciółka Agnieszka ma dwunastoletnią córkę o imieniu Zosia, która urządzała urodzinowe nocowanie. Agnieszka zapytała, czy mogę nadzorować, bo musiała pracować na nocnej zmianie w szpitalu, a jej były mąż był poza miastem. Powiedziałem tak, bo jestem matką chrzestną Zosi i faktycznie lubię z nią spędzać czas. Impreza miała być dla sześciu dziewczyn, ale jedna odwołała się w ostatniej chwili, więc ostatecznie było pięć. Zosia i jej cztery najbliższe przyjaciółki ze szkoły spędziły pierwsze kilka godzin oglądając filmy, jedząc pizzę, malując paznokcie. Około dwudziestej trzeciej zaczęły dostawać ten specyficzny rodzaj podekscytowanej energii, która pojawia się, kiedy dzieci nie śpią po swojej normalnej porze snu. Wtedy jedna z nich, dziewczyna o imieniu Kinga, zasugerowała, żeby zagrały w Krwawą Marię. Byłem w kuchni, kiedy usłyszałem, jak o tym rozmawiają. Każda komórka w moim ciele chciała natychmiast to zamknąć. Powiedzieć im absolutnie nie, że to było niebezpieczne i głupie. Ale się powstrzymałem, bo co miałem powiedzieć? Że ja, trzydziestoletni dorosły, bałem się dziecięcej zabawy. Wszedłem do salonu i bardzo swobodnie powiedziałem, że powinny może wybrać coś innego do zabawy. Wiecie, bo było późno i Agnieszka by mnie zabiła, gdyby ktoś się zranił albo przestraszył. Wszystkie spojrzały na mnie, jakbym był najnudniejszym dorosłym, jaki kiedykolwiek żył. Zosia faktycznie przewróciła oczami. To nie jest prawdziwe, powiedziała tym tonem, który dwunastolatki perfekcyjnie opanowują. Inne dziewczyny się zgodziły. Jedna z nich, Maja, powiedziała, że jej starsza siostra robiła to na imprezie i nic się nie stało. Inna dziewczyna, Wiktoria, powiedziała, że próbowała tego sama w zeszłym miesiącu i było w porządku. I tutaj popełniłem mój pierwszy błąd. Nie chciałem być niekutym dorosłym, który rujnuje zabawę. Powiedziałem dobrze, ale zostaję tuż za drzwiami łazienki przez cały czas. Jeśli ktokolwiek się za bardzo przestraszy, musiał natychmiast wyjść. Zgodziły się na moje warunki, ledwo ukrywając swoją rozbawienie. Obserwowałem, jak wchodzą do łazienki. Wszystkie pięć, wciskające się do małej przestrzeni. Zosia miała świecę z kolekcji aromaterapii jej mamy. Kinga wyłączyła światła. Stałem w korytarzu z drzwiami lekko uchylonymi. Moje serce biło mocniej niż powinno. Usłyszałem, jak najpierw chichotały nerwowy śmiech, potem głos Kingi próbujący brzmieć strasznie. Krwawa Maria. Więcej chichotów. Maja dołączyła. Krwawa Maria. Potem wszystkie pięć powiedziały to razem. Wystarczająco głośno, że usłyszałem to wyraźnie. Krwawa Maria. Cisza. Liczyłem do dziesięciu, czekając na krzyki albo coś. Nic. Więcej chichotów. Światło zapaliło się z powrotem i wszystkie wyleciały, rozmawiając o tym, jak nic się nie stało. Jak to była po prostu głupia zabawa, w którą tylko małe dzieci wierzyły. Poczułem ulgę i lekko głupio. Spędziły resztę nocy oglądając kolejny film, zanim w końcu się położyły około drugiej w nocy. Nie spałem, przewijając telefon, sprawdzając je okresowo. Wszystkie pięć dziewczyn spało spokojnie w swoich śpiworach. Wszystko było w porządku, całkowicie normalne. Pojechałem do domu następnego ranka, czując się głupio z powodu tego, jak zaniepokojony byłem. Agnieszka podziękowała mi za opiekowanie się nimi i powiedziała, że Zosia świetnie się bawiła. Wszystko wydawało się doskonałe. To było cztery dni temu. Trzy dni temu Zosia zaczęła się czuć źle. Agnieszka zadzwoniła do mnie tego wieczoru zaniepokojona. Powiedziała, że Zosia narzekała na ból gardła i miała lekką gorączkę. Prawdopodobnie po prostu złapała coś w szkole. Powiedziałem jej, żeby przekazała Zosi moje życzenia i trzymała mnie na bieżąco. Następnego ranka Agnieszka zadzwoniła znowu. Jej głos był inny tym razem, napięty, zmartwiony. Gorączka Zosi podskoczyła do czterdziestu w nocy, ale to nie było tym niepokojącym. Niepokojącą częścią była jej twarz. Agnieszka powiedziała, że były te czerwone ślady pojawiające się na skórze Zosi, jak zadrapania, ale nie całkiem. Bardziej jak zatrzymała się, zmagając się z opisaniem tego, jakby coś próbowało pisać na jej twarzy spod skóry. Ślady były blade, ale zdecydowanie tam, tworząc wzory, które nie miały sensu. Powiedziałem Agnieszce, żeby zabrała ją do przychodni natychmiast. Powiedziała, że już była w drodze. Próbowałem zdusić lodowate uczucie rozprzestrzeniające się przez moją klatkę piersiową. Dzieci chorują przez cały czas. Przypadkowe wysypki się zdarzają. To nie było połączone z niczym. Nie mogło być. Ale potem mój telefon zadzwonił znowu godzinę później i to zmieniło wszystko. Reszta całej historii jest poniżej w linku albo na moim kanale.